Test raz, dwa, trzy. Chyba nagrywam. Cześć, witam wszystkich na moim nowym kanale, e, w moim pierwszym filmie. E, jeśli jesteś nowy, oczywiście zostaw suba. E, postaram się dodawać filmik codziennie. W tym pierwszym filmie będę typować walki na Fame M M A czternaście. M M A czternaście. <laughs> Więc tutaj posłużę się ściągą. Tutaj na tej stronce. I tutaj mam plakat, tak? Fame, M-, Fame czternaście. Fuck. Więc pierwsza walka między tymi laskami mm, się nazywa Wiki Jaroniewska i Lala Lalunia. O, Aleksander. <laughs> Jak mam być szczery, nie znam tych postaci, ale uważam właśnie, że Lalunia wygra tutaj. E, oczywiście kurs jest na Lalunie, można wygrać więcej. Jak mam być szczery, to są a-, oczywiście początki ich w treningu, więc tutaj wszystko może się zdarzyć. Więc ja się dziwię, dlaczego takie kursy są wysokie na na przykład tej Jaroniewska, na tą Jaroniewską, bo tak jak mówię, tutaj nie jest jakaś, tak mi się wydaje przynajmniej, nie wiem, jakieś lata, o, dostałem wiadomość na fejsie, e, jakieś lata po prostu treningów, e, za Lalunią. Także dziwi mnie tutaj rozbieżność, więc obstawiam tutaj Lalunię. Natomiast uważam, że kurs powinien być mniej więcej równy, coś takiego jak jeden osiem, jeden siedem albo jeden dziewięć, jeden siedem, coś takiego na Lalunie. Więc pierwszy, pierwsza walka Lalunia, druga walka Hejter Malczyński. E, uważam, że Malczyński wykończy Hejtera. Widziałem walkę na poprzedniej gali Hejtera z tym gościem od Nitro, <laughs> zapomniałem jak się nazywa. E, I oczywiście Hejter jest całkiem niezłym zawodnikiem, natomiast nic nie pokazał w tamtej walce. E, pokazał trochę charakteru, bo przyjął parę ciosów oczywiście i walczył ze słabymi zawodnikami, natomiast uważam, że Malczyński jest na lepszym poziomie. Mm, co by nie mówić, miał pas w tej federacji i, i się bił i z Adrianem Polakiem, i z Ferrarim. E, uważam, że Ferrari i Polak by wykończyli Hejtera. Natomiast nie ujmując Hejterowi e, nic, uważam, że Malczyński go wykończy. Ile można dostać? Wow, jeden zero sześć, więc nie można nic zarobić. Hejter zaskoczy, jeśli wygra. Trzecia walka. Alan kontra, kontra Muran. Mm, uważam, że Murański wykończy Alana. Co by nie mówić o Alanie, e, ma bardzo słaby rekord w Fame M M A i No, Muran też nie ma za świetnego rekordu, dobrego rekordu, natomiast uważam, że jest lepszym zawodnikiem, twardszym zawodnikiem. Oczywiście Alan ma więcej doświadczenia i bił się też z tym Denisem na poprzedniej gali, czy na y, dwóch poprzednich galach. Nie, nie pamiętam tych gal, bo się zlewają, co chwilę robią te gale. Natomiast uważam, że Muran ubije Alana. Albo to będzie na punkty, albo to się skończy e, na przed czasem. Uważam, że to będzie na punkty, bo Alan, co by nie mówić, tam wstawał do Denisa i bił się przez tam dwie rundy czy trzy rundy. Tam Denis nie mógł go wykończyć szybko. Także uważam, że może na punkty wygrać Muran. Ile jest? Alan Kwieciński jest faworytem, bo uważam, że Muran, na Muranie można zarobić dwa przecinek cztery pięć, tak? Także hmm, ciekawy kurs. Co jeszcze? Czwarty pojedynek. Czwarty pojedynek jest Karaś A J. Nie znam tych dwóch. Natomiast A J, y, widziałem parę shotów na YouTubie. Y, jest w, w sztosie y, i uważam, że, mm, że ubije tego Karasia. Natomiast Karaś może zaskoczyć. Tutaj nie ma jakichś stuprocentowych faworytów mm, w tych walkach, bo jeszcze nie widzieliśmy właśnie, jak się bije i A J, i Karaś. Natomiast uważam, że A J go złapie i go wykończy. To jest moje y, typ. Jest tutaj? A tutaj jest jakiś inny, że Feed Lovers czy coś, więc nie wiem, ta strona chyba się nie zgadza z tym plakatem. Nieważne. Ważne jest, że A J tutaj powinien wygrać w czwartej walce. Teraz Krycha Wiewiór. Uważam, że tutaj jest bardzo zbliżony pojedynek i uważam, że Wiewiór wykończy Krychę. Wiewiór skręci Krychę. Jeśli nie skręci Krychę, no to e, Krycha wygra na punkty. E, natomiast uważam, że go dopadnie w parterze, bo uważam, że Wiewiór ma lepszy parter niż Krycha. Nie ujmując nic e, Krysze, <laughs> czy jak się odmienia jego imię, jego ksywa. E, Wiewiór go skręci. E, jeśli go nie skręci, Krycha wygra na punkty. E, natomiast widzę, żeby Wiewiór właśnie trzymał jeszcze pas po, po, e, po tej walce.
Teraz. Jest tutaj jakiś kurs? Zobaczmy. Nie ma! Co jest? A, tu jest Krystian. Krystian na trzy? Tutaj też bym bliżej postawił, bo Krystian ma wszystkie prawie wygrane walki. Jedną chyba walkę przegrał na początku i miał lekcję pokory i się wziął za siebie. Więc no, Wiewiór chyba ma wszystkie wygrane, także no nie wiem, kurs powinien być przynajmniej dwa zero, jeden sześć, coś takiego, a nie jeden trzy, trzy zero. Tutaj może być w jedną i w drugą, mówię, jak Wiewiór go nie skręci, to wątpię, żeby w, w stójce wygrał z Krychą. Krycha będzie go ubijał na punkty. Teraz Norman, Shelly. Oczywiście Norman. Norman ubije Shelly'ego. I teraz, czy przed czasem? <laughs> Jest kwestia, czy na punkty. Uważam, że przed czasem go ubije, skręci go w parterze. Norman ma świetny parter. Jest dobrym parterowcem. W gruncie rzeczy on jest parterowcem, więc <laughs> uważam, że w, w parterze go skręci bez problemu i uważam, że przed czasem. To jest moje. Jest tutaj może Shelly, Norman. Tak jest. Tutaj już bardziej park jest, już widzę ten kurs, że no trzy, przypuśćmy trzy zero, a tutaj jeden cztery, jeden trzy, no. Bo co by nie gadać, Shelly to jeszcze nie ten poziom co Norman. E, jasne, Shelly to duży gościu, natomiast nie uważam, żeby był na tym poziomie co mm, Norman Parke. Teraz następna walka. Fagata Monia. Mona. <laughs> Nie znam lasek. Jak mam być szczery, nie oglądałem ani jednego wywiadu z nimi, więc nie obstawiam. Ta lepiej wygląda, więc yy, ta ma jakieś... Obydw-, obydwie mają oczy jak psychopatki. <laughs> Natomiast uważam, że ta może wygrać, mm, bo, mm, bo jest fajniejsza. <laughs> Oto jest moje e, tak, prediction, jak Amerykanie mówią. E, Fagata jeden trzy, dwa siedem. Ja się dziwię, dlaczego takie kursy są wysokie. What the fuck? E, to jest poziom amatorski. To nie jest po-, to nie są walki zawodowców, że tutaj, wiecie, tutaj wszystko może się zdarzyć. Laska wejdzie w parter, założy dźwignię czy coś, jedna, druga i koniec po walce, więc nie wiem. Dla mnie te kursy są dziwne. Nitro, Xayoo. Xayoo ubije Nitro. Nitro nie nadaje się do bójki, on się nadaje do hejtu <laughs> na internet. Jest szczerym, yy, prostolinijnym gościem i szacun za to. Natomiast uważam, że to nie jest charakter wojownika. Yy, w klatce, jeśli ma to sens. On się nie nadaje do napierdalanki. To jest taki gościu <laughs> z klasy, który dobrze ciśnie, a nie za bardzo się bije. <laughs> Natomiast ten Xayoo wygląda, że no mogę ci najebać, jak się wkurwię, więc uważam, że Xayoo wygra. Jaki kurs? Yy, nawet nie wiem, gdzie to jest. Nitro jest. Yeah, no tutaj widzę już bardziej ten kurs. jeden trzy, jeden cztery, dwa siedem. No, już prędzej to widzę. I ostatni main event. Tromba, Gimper. E, ani jednego nie lubię, <laughs> jak mam być szczery. Natomiast Tromby nie lubię bardziej, więc życzę mu, żeby zdupił. Natomiast uważam, że wygra. <laughs> Uważam, że wygra, Gimper dostanie w mordę. E, nie widzę Gimpera jako fightera. E, nie widzę jego charakter, żeby miał jakiś zawzięty charakter. Uważam, że ten gościu, ten Tromba jest taki, o, zawzięty, lekko zawzięty ma charakter, więc Tromba wygra. Jaki kurs? Tromba jeden trzy, Gimper trzy zero. No, już prędzej też tak widzę, chociaż powinno być zbliżone jeden siedem, jeden dwa zero albo coś takiego, jeden osiem, jeden siedem, tego typu. Natomiast uważam, że Tromba wygra. To jest, to są moje typowania na Fame M M A czternaście. Jeśli lubicie ten film, zostawcie łapkę do góry. Będę, spróbuję dodawać mm, codziennie jakiś filmik i mogę komentować jakieś, wiecie, na YouTubie e, wszelkiego rodzaju szoty czy coś i nie wiem, dawać moją opinię na temat jakichś zachowań czy coś, bo jest to zabawne. E, I e, mogę robić jakiś e, kanał na tym właśnie kanale typu komentary, tylko komentary nie takie jak, wiecie, <laughs> Wardęga, będę nagrywać jakieś filmiki czy coś. Nie, ewentualnie zobaczę jakiś filmik i skomentuję, co się tam działo i dam swoją opinię, jeśli kogoś to interesuje. Więc dzięki bardzo za oglądanie tego filmiku i widzimy się jutro. Na razie.